Pierwszy mecz sezonu za Warsaw Eagles i na pewno nie tak początek rozgrywek wyobrażali sobie trenerzy, zawodnicy oraz kibice warszawskich Orłów. W dziewiątych derbach Warszawy Eagles musieli uznać wyższość lokalnego rywala Warsaw Mets. Początek pojedynku należał do Mets, którzy już w pierwszej kwarcie po przyłożeniu Jana Omelańczuka wyszli na prowadzenie. Początek drugiej kwarty przyniósł kolejne punkty dla Mets, a na tablicy wyników pojawił się rezultat 0-13. I wtedy Eagles złapali swój rytm gry. Najpierw 35-jardowe podanie na przyłożenie do Mateusza Ponety posłał rozgrywający Jan Wawrzyniak, a tuż przed przerwą touchdown zdobył Shakif Seymour i do szatni Eagles schodzili prowadząc 14-13. Trzecia kwarta przyniosła podwyższenie prowadzenia Orłów. Skutecznie za 3 punkty kopnął Filip Twardowski. Sztukę tę powtórzył również w czwartej kwarcie. Na kilka minut przed końcem spotkania Eagles prowadzili 20-13. I w tym momencie Mets całkowicie odwrócili losy meczu. Najpierw dwoma znakomitymi akcjami popisał się Jan Omelańczuk, dzięki czemu Mets wyrównali wynik spotkania, a decydujący cios wyprowadził Adam Dobkowski, który przechwycił podanie rozgrywającego Eagles i spokojnie wbiegł w pole punktowe Orłów. Dzięki tej akcji Mets wyszli na prowadzenie, którego nie oddali już do końca spotkania i zwyciężyli 27-20.
Takie są też derby, to też jest dla nas trochę zimny prysznic, że jakby mecz się sam nie wygra, są cztery kwarty do rozegrania, no i co, i trzeba uważać do końca. Ja tylko gratuluję Metsom, bo naprawdę w końcówce zrobili to, co my powinniśmy zrobić na początku tej czwartej kwarty, czyli zdobyć to przyłożenie, które by nam dało dwa posiadania przewagi. Nie udało się, jakby trudno, jest jeszcze rewanż, także myślę, że to nie jest zamknięta sprawa.
Teraz drużyny czeka przerwa świąteczna, a za 2 tygodnie Eagles wybiorą się na mecz wyjazdowy z Jaguars Kąty Wrocławskie. Pamiętajcie, że więcej materiałów na temat futbolu amerykańskiego znajdziecie na GameDay.pl oraz na kanale GameDay na YouTubie.
Do zobaczenia.